Dzień dobry widzowie. Dzisiaj niedziela rano. Odwiozłem syna. Jedziemy oglądać kolejną działkę. Wczoraj też byliśmy oglądać kolejną działkę. Pogoda dobra, więc jeździmy, szukamy długich filmów, przez to nie robię, no bo jednak zajmujemy się szukaniem działki, ponieważ ta umówiona, która była, to chyba była, bo sprzedający kontakt taki z nim jest, że prawie wcale, więc no, tak to obiecał i porzucił. <laughs> Więc szukamy, jesteśmy w trakcie. A ci, co kupowali działkę, wiedzą, że to jest trudny proces. Wyszukanie sobie działki wymaga jakby tutaj zaangażowania, jeżdżenia i czasu i patrzenia w internet cały czas, nie? No dobrze, nagram coś na pewno z działeczki. Hello, miłej niedzieli. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, co prawda. Dodatkowym problemem jest, wiecie, sytuacja na wschodzie. Nie wiemy co i kiedy globaliści nam rozpętają, tak? Bo to nie ludzie, tylko ktoś tam decyduje o tym generalnie. I nie jesteśmy to my, zwykli ludzie, ani nawet <clears throat> ci tam w Warszawie, którzy zasiadają w Sejmie, czy tam pełnią jakieś stanowiska, a oni są tylko wykonawcami poleceń, które przychodzą gdzieś tam. Także nie wiemy, dlatego te poszukiwanie działki jest takie troszeczkę nerwowe. Niedziela rano, 8:40, ruch mały, 7 stopni na dworze. Ruszamy na poszukiwania zaginionej działki. Kolejna działeczka, oglądamy. Brzuski, samosiejki, sosenki. I przy szosie. Zimno. Skrzynka jest. Dom w pobliżu, las. Jeszcze bliżej ktoś idzie tam. Widzisz?
Fajnie, fajne, a tu dookoła są lasy w ogóle.
No. Podoba nam się. Może, ale tutaj tak łyso trochę. Chociaż.
No, wiesz, możemy...
Czyli te, patrz, pewnie to jest tak, że
Albo możemy się tutaj przyjrzeć, ale nie wiem.
wodociąg jest, szosa. A, tak wygląda tu od drogi ta działeczka. Podoba się, podoba, podoba. Asfaltówka, dojazd. Idziemy do delikatesu w centrum, Kaszubski Bank. I znowu jesteśmy gdzieś. Byliśmy i zawiało nas do elektrowni wodnej Żarnowiec aż. Widzicie po drodze takiej rurki. Tam jest zbiornik u góry i woda sobie zlatuje, a tu kolarze trenują.
Do jeziora Żarnowieckiego. Dokończę ten filmik, więc oglądaliśmy dzisiaj 3 działki, z tego jedną wy widzieliście. I od poniedziałku rozpoczynamy proces jakby tutaj taki negocjacyjny z właścicielami. I kto najmniejszy problem nam sprawi, u tego kupimy nieruchomość. Działkę wtedy. Stara działka, jeszcze poinformuję Was, stara działka jakby już jest prawie nie brana pod uwagę, bo facet się przestał odzywać, więc no, straciliśmy przez niego jakiś tydzień dobry, ale to tylko tydzień, więc od poniedziałku będzie się działo w kwestii zakupów nieruchomości. A póki co brokułek leci w małej ilości wody. No i mięsko, słoninka, boczuś. I tak sobie zjemy. Ogóreczki kiszone, o tu czosnek ktoś tu wrzucił, papryczka, proszę, o coś takie swojskie te ogóreczki. Spróbujemy. No, stare czasy. Dobre. Taki obiadek nasz dzisiaj. Brokułek, boczuś, słoninka, mięso wieprzowe i ogórek kiszony tu się schował.